Dzisiaj 4 września jestem chwilę u mamy. Jest strasznie gorąco, na Dolnym Śląsku są po prostu, nie wiem, 30-stopniowe upały. Sprawdzałyśmy z mamą, że będzie tak do około 15, a nawet może 20 września. Na pewno 15. I ta różyczka na pniu różowa, którą wsadziłam mamie, ona po prostu wysycha. Tu jest bardzo gorąco, pewnie mama nie nadąża. Powiększałam dzisiaj to koło, które było za małe, bo trzeba coś tutaj pod nią było posadzić, a tu było po prostu za mało ziemi dla roślin. Powiększyłam je, tym samym nie ma już otoczki, także będę musiała ją innym razem poprawić, ale w 30-stopniowym upale nie pracuje się za dobrze. I wsadziłam tu po lewej stronie te małe, to są te malutkie różyczki od Kordesa. Zawsze zapominam, jak to się nazywa. W każdym razie akurat plakietka się ubrudziła. O, Sonnenrosen właśnie. Słoneczne różyczki. One są takie malutkie i najlepiej się sprawdzają na obrzeża albo tak pełzają sobie po ziemi. I było za mało ziemi, one nie rosły dobrze i z innego miejsca je tutaj wzięłam też zresztą. Co jeszcze? Poprawiłam stanowisko tam dla tej róży angielskiej z tyłu, która dogorywała. Poprawiłam tutaj, dodałam ziemi, wsadziłam jedną perowskie. Właściwie żałuję, że nie trzy, ale nie wiedziałam, że się zmieszczą trzy, bo tak na oko mi się wydawało, że jest mniej miejsca. Tak na marginesie tytoń cały czas jeszcze w tym wiaderku rośnie. Bardzo fajne. I aksamitki, to one się zawsze sprawdzają. Idę jeszcze zobaczyć hortensję Polar Bear. Trzeba było strasznie dużo podlewać. Polar Bear jest niby trochę w cieniu, ale tak naprawdę to też jej tu brak wody. Ja lałam hektolitry wody, a i tak ciągle wydaje się, że to mało. Krótko pokażę jeszcze tam główną rabatę koło altany, co żeśmy z mamą ją postawiły. Tutaj nowa Anabel. Natomiast to drugie kwitnienie róż u mamy nie jest takie piękne jak pierwsze, takie pojedyncze jakieś kwiatki airbrusha, tequili. Tu znowu strasznie musiałam wlać dużo wody na drugą tą hortensję Vanilla Fraise. Pomponella kwitnie, ale też nie tak jak u mamy za pierwszym razem, chociaż są jeszcze kwiaty, więc nadzieja jest. Tu nawet znalazłam, że jest jeden kwiat róży Peace, ale pierwszy kwiat był taki wielki jak moja dłoń, albo jeszcze większy, a te są po prostu już dużo mniejsze, pewnie od gorąca. Tutaj to jest ta Toskana, czyli Gärtner Freunde. Tutaj zmizerowana Hansestadt Rostock.
No właśnie, na niektórych nie mam plakietek. A tu kiedyś posadziłam taki szpaler z tych miniatur białych i czerwonych. To jest Honey Milk. Patrzę, która. Tu gdzieś jest Szneflokę. To jest pewnie Keselipe. Tak myślę. No i Iwona oczywiście. Kicia sobie leży. Mamy troszkę tutaj taki nieporządek, ale jest tak gorąco, że trudno coś zrobić już. I na koniec, bo tam nie chcę przeszkadzać sąsiadom, moja praca dzisiejsza. Sadzone trytomy. Tu tam jeszcze barbula. Różne. I zakończę tym widokiem, bo gorąco.